Kapibara to największy gryzoń świata i jednocześnie jedno z najbardziej towarzyskich oraz pokojowych zwierząt, jakie istnieją. Jej wyjątkowo łagodne usposobienie sprawia, że bez problemu dogaduje się z innymi gatunkami, od ptaków, przez koty, psy, aż po aligatory, które często ignorują ją zamiast traktować jako zdobycz. Kapibary żyją w dużych grupach i mają silną potrzebę kontaktu społecznego, dlatego często pozwalają innym zwierzętom siadać na sobie, odpoczywać obok czy wspólnie żerować. Są roślinożerne i spędzają większość dnia na jedzeniu traw i odpoczynku, co dodatkowo sprawia, że nie wykazują agresji. Ich spokojne zachowanie wynika także z trybu życia blisko wody. Potrafią świetnie pływać i zanurzać się na kilka minut, co daje im poczucie bezpieczeństwa. W grupie kapibar panuje harmonia, a komunikacja opiera się na delikatnych piskach, mrukach i pomrukach. To zwierzę stało się symbolem dobrego chilloutu, bo prawie zawsze wygląda, jakby było zadowolone z życia. Co ciekawe, kapibary często pełnią rolę zwierzęcych mediatorów. Ich obecność potrafi uspokajać bardziej nerwowe gatunki. To idealny przykład na to, że spokojny charakter naprawdę przyciąga innych.